Bałkany były na liście moich marzeń już od dawna, ale za sprawą pandemii nieoczekiwanie wybiły się na pierwszą pozycję. Miałem co prawda apetyt na chińskie prowincje, ale COVID dziewiętnaście skutecznie mi je wyperswadował. Pozostało zmierzyć się z dostępnymi destynacjami i tak wyruszyłem na długodystansowy szlak Kom-Emine, biegnący spod serbskiej granicy aż do Morza Czarnego przez sto staropłanińskich szczytów. Zapraszam na pierwszą część relacji. Dzień dobry, nazywam się Bogusław Hynek, a to jest cykl ZaHoryzontDomu. Podcasty powstałe z myślą o tych, którzy chcą podróżować i poznawać świat, a także szukają nowych wyzwań i inspiracji. Wysłuchasz tutaj rozmów z podróżnikami, zobaczysz reportaże z wypraw, a od czasu do czasu także odcinek solowy, w którym przybliżę jakąś własną historię. Jeżeli interesują Cię podejmowane tutaj tematy, to kliknij subskrypcję na YouTubie. Zachęcam także do śledzenia bloga i fanpage'a ZaHoryzontDomu. Bałkany były na liście moich marzeń już od dawna i czekały na swój czas w kolejce, ale okazało się, że właśnie tego roku wysunęły się na czołowe miejsce na mojej liście życzeń. Czas pandemii sprawił, że większość z nas musiała zmienić swoje plany, a Bałkany okazały się być w zasięgu samolotu, pociągu, autobusu i wreszcie moich własnych nóg. Moim celem stał się szlak Kom-Emine, który przebiega przez góry Bułgarii i jest końcowym odcinkiem europejskiego szlaku E trzy, który łączy Ocean Atlantycki z Morzem Czarnym. Jego długość wynosi około sześćset pięćdziesiąt kilometrów, a czas potrzebny na jego przebycie waha się w przedziale dwadzieścia do dwudziestu pięciu dni latem. Zimą również można go przejść, ale należy się liczyć z większymi trudnościami. Cała trasa wiedzie przez Bałkany Zachodnie, Centralne i Wschodnie. Po drodze pokonuje się duże przewyższenia i zdobywa sto staropłanińskich szczytów. Zwyczajem tego szlaku jest to, aby zabrać ze sobą na drogę dwa kamyki.
Jeden należy donieść do Morza Czarnego i tam go utopić, a drugi zachować na pamiątkę. Kamyki te należy zabrać z pierwszego szczytu, szczytu Kom. I właśnie on jest początkiem całej trasy. Rozciąga się przy, tuż przy granicy serbskiej. Najszybciej i najbliżej dostać się tam można lecąc do Sofii, a potem autobusem do wsi Berkowic. Niestety lotnisko z Sofii było zamknięte i musiałem polecieć na drugi koniec Bułgarii do Burgas. Tam wsiąść w nocny pociąg do stolicy i dalej już autobusem do celu. W Sofii na dworcu zameldowałem się około godziny szóstej rano i zaspany usiłowałem odnaleźć jakiś rozkład jazdy, czy też dowiedzieć się, skąd odjeżdża najbliższy autobus i gdzie mogę kupić bilet. Trudno było się porozumieć z kimkolwiek, dopiero za którymś podejściem udało mi się namierzyć właściwe okienko, a pomógł mi w tym uczynny taksówkarz, który najpierw, rzecz jasna, chciał mnie namówić na kurs swoim autem. Do odjazdu miałem jakieś pięć godzin, więc zostawiwszy plecak w przechowalni, ruszyłem na podbój stolicy. Była wczesna pora, a do tego sobota, więc wszystko obudziło się dopiero do życia. Poza kloszardami i straganami z przekąskami oznak życia było niewiele. Wybrałem azymut na Wielką Cerkiew i ruszyłem żwawym krokiem przed siebie. Nie wiem, czy też tak macie, ale lubię zwiedzać stare świątynie i cmentarze w miejscach, do których się udaję. I jest to niezależne od panującej religii, czy też zwyczajów danego kraju. Jeżeli macie podobne zamiłowania, to podzielcie się w komentarzu. Sobór prawosławny świętego Aleksandra Newskiego nie jest aż tak stary, jak sądziłem, bowiem jego budowę zakończono w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Cerkiew została wybudowana na cześć rosyjskiego cara Aleksandra drugiego, dzięki któremu Bułgaria uzyskała niepodległość w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku. Obiekt jest w stylu neobizantyńskim. Kopuły katedry są pozłacane, wejścia zdobią marmury ze Sieny i Carrary, a tron dla cara i patriarchy zrobiony jest, jest z onyksu i alabastru.
Potem jeszcze udałem się na cmentarz miejski, nieco już zarośnięty i zamieszkały także oprócz nieboszczyków przez liczną gromadę psów. Po godzinie trzynastej wreszcie wyruszyłem autobusem w stronę wioski Berkowic. Dotarłem tam po jakiejś godzinie i od razu znalazłem się jakby na patelni. Żar z niebios i gęste powietrze zdecydowanie nie sprzyjają wędrówce z plecakiem o tej porze dnia. Kiedy dotarłem w końcu na wierzchołek góry Kom, była już dość późna pora. Zrobiłem kilka zdjęć, chwilę odpocząłem i zabrałem rzecz jasna dwa kamyki na drogę. No dobrze, te na zdjęciu to taki żart, bo w rzeczywistości te zabrane były dużo mniejsze. Czas uciekał, a mnie czekało jeszcze długie zejście, więc żwawo zabrałem się do pokonywania terenu. Pech chciał, że zawadziłem o wystający korzeń i niestety rozwaliłem buta, a chwilę potem drugiego. Tak właśnie sam nie dowierzałem, jak to się mogło stać. Fakt, że buty nie były nowe, ale liczyłem, że dadzą radę przejść jeszcze ze mną te sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Przerwała się po prostu zabezpieczająca siatka i teraz przez rozwarte, ziejące dziury jaśniały moje seledynowe skarpetki. Były to jedyne buty, które miałem ze sobą, a opcjonalnie w plecaku pozostały jeszcze tylko klapki. Po zejściu w dolinę i rozbiciu namiotu przystąpiłem szybko do reparacji obuwia. Niestety robiło się już ciemno, więc musiałem się uwijać. Miałem co prawda ze sobą igłę z nićmi i łatki z klejem na wypadek przebicia materaca, ale igła przy trzecim szwie się złamała i tak oto pozostało mi ostatecznie klejenie. Zabieg się powiódł, ale trwałość reparacji był niewiadomą, a najbliższa wioska miała się pojawić dopiero za czternaście dni. Ranek następnego dnia przywitał mnie promieniami słońca i podmokłymi torfowiskami. Na szczęście odcinek ten nie był zbyt długi, ale wystawił na poważną próbę moje świeżo odrestaurowane buty. Trochę się martwiłem, jak to dalej będzie, ale starałem się myśleć o tym, aby tylko przemierzać kolejne kilometry i myśleć o najbliższym celu. Ciekawym punktem na trasie i ważnym dla środowiska wspinaczkowego jest wąwóz Iskar, zwany również Wielkim Bułgarskim Kanionem. Jest jedynym miejscem w Bułgarii, w którym rzeka przepływa przez góry. Właśnie nad nią wznoszą się lakatniszki, trzystumetrowe wapienne skały. To tutaj w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku wspinali się pierwsi bułgarscy alpiniści. Nazwa skał pochodzi od swoistego zakrętu, który tworzy tu rzeka w kształcie łokcia. W języku bułgarskim łokieć to lakat.
Jednym z symboli skał Lakatniszki jest schronisko Orlowe Gniazdo, czyli tłumacząc gniazdo orła, usytuowane na pionowej skale pod miejscowością Alpijajska Poliana. Schron jest małą, niewyposażoną chatą, do której dostać się można tylko za pomocą liny. W regionie znajduje się także liczne jaskinie, z których najbardziej znana to Temnata Dupka. Jest to czteropoziomowa jaskinia, jedna z najdłuższych w Bułgarii. A ja podążałem dalej do kolejnego celu, którym była polana w chacie w Trastenie. Wiedziałem z przewodnika, że gdzieś tutaj znajduje się, znajdują się pozostałości klasztoru świętego Pantelejmona, ufundowanego przez uczniów Cyryla i Metodego. Dopytałem tubylców i odnalazłem to miejsce. Podobno region ten od stuleci słynął z wysokiej jakości wina malinowego i że znaczna część pielgrzymów przybywała tutaj głównie po to, by spróbować owego pysznego trunku. Ponoć tajemny przepis był znany tylko mnichom. Tradycja nadal jest kultywowana, a do produkcji wina wykorzystuje się owoce z pobliskich krzewów. Cóż można więcej powiedzieć? Czyste powietrze, słońce i górska woda przyczyniają się do wyjątkowego smaku tego boskiego napoju. Nie omieszkałem oczywiście spróbować go i ja. Bałkany Zachodnie można porównać do naszych Tatr Zachodnich lub Bieszczad, tyle że w większym rozmiarze. Przyjemnie się po nich wędruje, choć przewyższenia są znaczne. Przez pierwsze pięć dni pogoda sprzyjała i pomimo upałów cały czas wiał orzeźwiający, chłodny wiatr, a do tego zupełna pustka. Wyobraźcie sobie, że przez pierwsze pięć dni nie spotkałem żywej duszy na drodze, no może za wyjątkiem dziko hasających koni. Można więc powiedzieć, że góry miałem na wyłączność. Wiele nazw mijanych szczytów ma swoje legendy, jak na przykład szczyt Kukli czy Murgasz. A jedna z legend brzmi mniej więcej tak. Dawno, dawno temu była sobie piękna dziewczyna, ciesząca się miłością wielu, którzy chcieli się z nią żenić. Ale ona czekała na tego jedynego, wyjątkowego i ustanowiła pewne wyzwanie. Poślubię tego, który zaniesie mnie na najwyższy szczyt. I zaczęła się rywalizacja. Zjeżdżali śmiałkowie, odurzeni jej urodą, lecz wszyscy padali wyczerpani w połowie drogi. Aż pewnego dnia we wiosce pojawił się dzielny chłopak o imieniu Murgasz. Kierowany miłością i rzecz jasna adrenaliną, szybko wspiął się na szczyt z ukochaną na rękach, ale gdy tylko osiągnął cel, padł na ziemię martwy. Wtedy to miejscowi ludzie postanowili nazwać szczyt jego imieniem. Jaki z tego morał?
Kobiety swoją przebiegłością wykończą niejednego macho. No dobrze, to moja taka refleksja z przymrużeniem oka, ale jeśli Wam się nasuwa jakiś inny morał, to podzielcie się komentarzem. I na koniec tego odcinka kilka słów o infrastrukturze. Dobrze jest mieć ze sobą namiot, ale można także korzystać ze schronisk, czyli turystycznych chat. Szarotka jest symbolem bułgarskiego ruchu turystycznego Mountain Rescue Service. Oceny schroniska pod względem komfortu i świadczonych usług dokonuje się w oparciu o system liczby kwiatów szarotki, podobnie jak gwiazdki stosowane w hotelach. Dobrze jest mieć śpiwór, bo noce w górach, wiadomo, są chłodne. Język angielski nie jest raczej akceptowalny, ale pozostałości podstawówkowej edukacji języka rosyjskiego zdecydowanie w moim przypadku się przydało. Gdzieniegdzie natura pożera znaki, ale szlak jest w miarę dobrze oznakowany. Podobnie jak u nas czerwony ślad na białym tle, a na graniach długie, wbetonowane tyczki. Polecam przewodnik Kom Emine. Jest on w języku angielskim, ale zawiera wiele ciekawych informacji. Cały plan podróży z mapami i profilami wysokości, ciekawostki na trasie, proponowane miejsca noclegowe, a niektóre etapy mają również propozycje tras dla rowerów. Do tego jest paszport z miejscami na pieczęcie z trasy, podobnie jak na Camino. Gdyby ktoś był zainteresowany, to mogę odsprzedać ten jeden swój egzemplarz. Dziś dziękuję już za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Jeśli Wam się podobało, to kliknijcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę albo napiszcie komentarz.